Umowa przedwstępna co do zasady nie wymaga formy aktu notarialnego. E, zarówno sprzedaż nieruchomości, jak i sprzedaż ruchomości można sporządzić zgodnie z polskim prawem w zwykłej formie pisemnej. Warto jednak pamiętać o tym, że sprzedaż nieruchomości, sprzedaż użytkowania wieczystego czy spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu w zwykłej formie pisemnej odnosi zupełnie inne skutki niż taka sama umowa zawarta w formie aktu notarialnego. Przede wszystkim umowa notarialna zapewnia obu stronom czynności, e, czynności prawnej bezpieczeństwo i należyte dochodzenie na drodze sądowej swoich praw. Przede wszystkim, jeżeli mamy podpisany akt notarialny, e, umowę przedwstępną w formie aktu notarialnego, możemy dochodzić zawarcia umowy na drodze sądowej. Dodatkowo taka umowa gwarantuje nam również, jeżeli strony wyrażą taką chęć, do wpisania do działu trzeciego Księgi Wieczystej roszczenia o zawarcie umowy przyrzeczonej. Często, jeżeli inwestujemy w zakupy nieruchomości, wymarzonych nieruchomości, lokali, inwestycje całego życia, warto zadbać o bezpieczeństwo takiej transakcji, a nie ściągać niesprawdzonych czy błędnych często wzorów z internetu. Warto pamiętać, że przy takich transakcjach notariusz zapewni nam nie tylko bezpieczeństwo, ale również wytłumaczy wszystkie postanowienia, zapisy umowy oraz przede wszystkim skutki prawne podejmowanych czynności notarialnych. Warto wcześniej, przed zakupem nieruchomości, porozmawiać o tym z notariuszem.